Hej, cześć, witam was w kolejnym odcinku naszych przygód z Morrowind. Dostaliśmy zadanie od Hrundiego, gdzie mamy dostarczyć ładunek Sujamy do jaskini Dunira na południowy wschód od upiornej bramy, tak? Z południowy wschód, południe wschód od upiornej bramy, czyli gdzieś tutaj. Ale zanim się tam udamy, wpierw musimy porozmawiać z naszymi znajomymi z innego miejsca. Mianowicie z Gildią Złodziei, po to by zameldować, a raczej pochwalić się tym, co żeśmy ukradli dla ich zadania. Okej, trochę się tutaj wczytuję. Ale cóż, Sandisz Mora to Sandisz Mora, nic nie poradzę. Jej, hop, hop i hop jeszcze raz. Czy powiem, że naprawdę mamy już niezły sprzęt. Nasza postać porusza się całkiem szybko nawet z tym całym sprzętem. Jeszcze trochę i prawdopodobnie będziemy musieli udać się do dodatków. No to będzie dopiero przygoda. Okej, Wielka Helen, mamy mistrzowską retortę. Oczywiście, proszę. dwieście sztuk złota. Ale nas nie awansują, niestety. Wynająć czarodzieja z Gildii Magów. Okej, więc wychodzi na to, że gildia musi się bronić przed Cammona Tong i to jest już wątek, który się ciągnie całkiem długo. Dlatego też musimy porozmawiać z naszym przyjacielem, dla którego ukradliśmy retortę oraz poprzednią dla niego wykonaliśmy misję. Co on nam powie, to się okaże zaraz. Bo to prawdopodobnie do niego musimy się zwrócić, jeśli chodzi o przyjaźń między Gildią Magów a Gildią Złodziei. Ale w końcu Gildia Magów również wynajmuje swoje usługi, więc porozmawiajmy z Sammerilem.
All right then, I'm listening.
Je, tak.
All right then. I'm listening.
Okej. Pogadajmy z dowódcą. Tutaj. Ruda Ebonu. Ruda Ebonu, ja pierniczę. Teraz im się zachciało rudy Ebonu, tak? No dobra. Wiecie co wam powiem? Zrobimy taki myk, że pójdziemy do alchemika. Tylko kurczę, do którego by tu pójść? Zobaczę, czy mają tutaj teleportera. Chyba mają. To pójdziemy do naszej czarodziejki z Balmory. A raczej z... Tak, z Balmory. Ona powinna mieć, ta alchemiczka, rudę ebonu. Nie chcę mi się teraz biegać po kopalniach i szukać tego szajstwa. No to jest najszybszy sposób, żeby takowy sprzęt zdobyć.
Już mnie wkurza ten, ten stwór, który się tutaj ciągle respi. Ale nic na niego niestety nie jestem w stanie już poradzić. Okej. Nalcaira z Białej Przystani. Siema, gdzie masz rudę ebonu? Dawaj. Ile potrzeba rudy ebonu? Cztery odłamki. No to akurat tyle ma. Cztery. A my się wymienimy za rubiny. Oddałbym też jej diamenty, ale boję się, że to się źle skończy. A może to źle skończyć, bo kiedyś już diamenty jej ukradliśmy i znowu będzie mówić, że to jej, mimo że to nie są jej diamenty. No ale skończyliśmy zadanie, teraz udamy się z powrotem do Sandishmory po prostu i oddamy tę rudę ebonu, zameldujemy się do naszej wielkiej Helen, a potem udamy się, by dostarczyć tę Suyamę.
Is there something you need?
Pstryk i jesteśmy.
Greetings. Go ahead, I'm listening.
Zapiszmy sobie.
Exactly do you require of me?
Co jest? Ta ci nie pasuje? E, no co jest? Ta ruda ebonu nie pasuje, czy jak? Mam pomysł. Łop. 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 Co tutaj jakaś większa jest? Nie rozumiem. No nic, mamy trzy w, ka- w każdym razie. Kurde no.
All right then.
Nie widzę nic in- innej możliwości niż udać się do naszej znajomej tutaj w okolicy.
Well met, Outlander.
I też kupić rudę ebonu. Ja nie mogę, no tak się załatwić. Ogólnie ruda ebonu wcale nie jest jakoś tak trudno dostępna, jakby się mogło wydawać. Wbrew pozorom jest całkiem łatwa do zdobycia, jednakże no wiadomo, trzeba iść do kopalni, pochodzić po alchemikach i no, zdobyć ją. Gdyby tak trzymać wszystko, co jest potrzebne do zadań, to nie starczyłoby miejsca. Bo trzeba byłoby zbierać wszystko i wszędzie. I trzymać to zawsze i wszędzie. Co potrafi być problematyczne.
Może ty masz rude ebony? Oczywiście, że ma rude ebony. Jestem ciekaw, czy będzie jej pasować tylko. Jej, mamy cztery rudy ebonu, super. Możemy wracać na spokojnie do naszej zleceniodawczyni. Naprawdę, bieganie po tej okolicy jest tak irytujące, że można się czasem wpienić, ale no cóż.
Tidings, citizen. Well met, Outlander.
W sumie całe szczęście, że za oknem dzisiaj jest cichutko.
Dirt, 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 everywhere, dirt.
<laughs> No to posprzątaj jak kurz wszędzie.
Do you need something?
No i gitara. Dostaliśmy czarodzieja, teraz tylko poinformować Muriel.
Well met, Outlander.
Wątpię, żeby Cammona Tong teraz sobie na to pozwoliła, na atak nasz, dla naszej gildii. No proszę, mamy czarodzieja.
How delightful.
Pierścień zabójczego mrozu, tak?
Welcome.
No i nie jest wcale zły, pięć jedenaście, ale nic nie jest wart niestety. Umiejętności, lipa. Fara, właścicielka dziury w murze i Dinara Otrelas, kucharka w posiadłości Lerethi, zmierzą się w dorocznym konkursie gotowania. Fara chce mieć przewagę, więc wynajęła nas, abyśmy ukradli kopię księgi tajniki kuchni redorańskiej, którą znajdziesz w posiadłości Lerethi. No dobra, nie jest jakieś trudne zadanie, myślę, że poradzimy sobie z nim. Jednakże wpierw udamy się do... Wpierw udamy się do... by wykonać zadanie dla Gildii Wojowników. Dlatego interwencja Almisivi i pewnie wylądujemy albo w Upiornej Bramie, albo w Aldruchn, albo na Molag Mar. Oczywiście Molag Mar, mogłem się tego spodziewać, ale z Molag Mar to... Kurwa, w sumie spieprzyłem sprawę. Mogłem od razu do Aldruch się teleportować i...
Taka ciekawostka, gdy skaczemy i robimy ruch w bok, nic tam się nie dzieje, gdy spadamy. Peszek. W sumie fajnie, że teraz odbijamy trzydzieści procent obrażeń, jakie w naszą stronę idzie. Biorąc pod uwagę fakt, że jesteśmy praktycznie odporni na żywioły, tworzy to z nas praktycznie bardzo silną postać.
May you find all.
Okej, jesteśmy w Vivec. Teraz można, teraz mamy dwie drogi, albo łazikiem, albo przez gildię magów. Ale zanim dojdziemy do gildii magów, to u, pobłądzimy w korytarzach. Szybciej jest tędy. Andruch. Przy okazji kilka prostych dni minie. Okej, teraz gdzie? Do upiornej bramy. Zapiszmy sobie. I teraz lecimy na południe, tak? Okej, lecimy tutaj. W stronę upiornej bramy, na pochybę. Ku przygodzie. E, nie będę z tą babą gadał, bo już chyba kiedyś z nią gadaliśmy, a jeśli nie, to nie. O, czarny skarabeusz. Mam nadzieję, że ten guar nas nie zaatakuje. Ale się już przeliczyłem, bo na, na, za nami biegnie. Nawet wątpię, by nas dogonił. Tak samo jak to Kaugutti. I to Kaugutti też. Ogólnie nie lubię walczyć na popielnych ziemiach z potworami, bo istnieje bardzo duża szansa, że są zarażone lub chore na coś. Tak jak to. Dlatego nawet do niego nie zaglądam, że tak się wyrażę. Okej, teraz musimy tylko znaleźć tę kopalnię, do której musimy tę sujamę dostarczyć. Powinna być gdzieś w tej okolicy. Bo na południe, południowy wschód, północ, południe, wschód. To jeszcze trochę. Wow, akrobatyka wzrosła do stu trzech, to może tak? A nie, no bo mamy zwiększoną akrobatykę poprzez chyba pierścień, tak? Tak. O dziesięć punktów, czyli nie mamy jeszcze setki. Ale jesteśmy tego blisko. Sprawdźmy, czy to czasem nie jest ta kopalnia. Albo jaskinia, czasem może tak być.
Ale chyba nie. Wiecie, co wam powiem? Zrobimy taki bajer, że ja się z wami zaraz pożegnam, tylko pozbędę się tych skrzekaczy i w następnej części zwiedzimy tę jaskinię i będziemy kontynuować poszukiwanie naszej... Poszukiwanie naszej... Kurczę, naszego miejsca, gdzie mamy dostarczyć ten nasz pakunek, tak? Ja się z wami żegnam i zapraszam was na kolejne odcinki. Zapraszam was też do subskrypcji oraz lajkowania.